Ratuj, Panie. Bo nie ma już pobożnych, bo zanikła wierność wśród ludzi. Jedni o drugich mówią złe rzeczy, podstępnymi ustami i fałszywym sercem knują zdradę. Niech Pan wytępi wszystkie podstępne usta i język bluźniący zuchwale. Tych, którzy mówią: naszą siłą jest język, a usta sprzymierzeńcem. Kto będzie nam rozkazywał? Ze względu na ucisk biednych i jęk nędzarzy, mówi Pan, teraz zacznę działać. Przyniosę wybawienie wzgardzonemu. Słowa Pana to słowa czyste, srebro oczyszczone w ziemnym tyglu, siedmiokrotnie przetopione. Panie, Ty ich zachowasz i nas ustrzeżesz na wieki od tego pokolenia, choć wszędzie krążą bezbożni i wzmaga się nieprawość wśród ludzi.